Wskakujemy na nowego Flesza. Zapowiedziano grę Hello Neighbor 2, czyli kontynuację popularnej skradanki wydanej w 2017 roku. Fani poprzedniej części nie muszą jednak czekać na przetestowanie jej, bo wersja alfa została już udostępniona na Steamie. Produkcja zmierza na PC do sklepów Microsoft Store oraz Steama oraz na Xboxa nadchodzącej generacji. Ujawniono pierwsze szczegóły na temat polskiego Werewolf The Apocalypse Heart of the Forest, który rozgrywa się w uniwersum Świata Mroku. Zgodnie z informacjami podanymi przez twórców, produkcja poprowadzi nas przez sekrety Puszczy Białowieskiej. Tytuł zadebiutuje na PC-tach w czwartym kwartale tego roku.
And when we take their life,
Ghost of Tsushima zostało najlepiej sprzedającą się nową marką z katalogu Sony, czyli z pominięciem Spidermana czy God of War'a. Firma pochwaliła się sprzedaniem prawie 2,5 miliona egzemplarzy tytułu w 3 dni od jego premiery, a gracze zaczynają już prosić twórców o New Game Plus. Już od jakiegoś czasu było wiadomo, że następną postacią w League of Legends będzie Yone, czyli brat osławionego Yasuo. Dzisiaj studio Riot Games oficjalnie zaprezentowało jego umiejętności oraz udostępniło 10-minutową animację, która przybliża nieco fabularną historię bohatera, który trafi do gry za niecałe 2 tygodnie.
If he lives, I will return. Order don't exist no more in this chaos of a world.
Rockstar Games zapowiedziało dzisiaj duże aktualizacje zarówno do Red Dead Online, jak i do GTA Online, które określili jako ekscytujące.
Thought long and hard about ethics,
Na temat tej do GTA nie wiadomo wiele, natomiast Red Deadowa ma się pojawić już 28 lipca i wprowadzić
We will finish this thing one way or another.
responsibility.
m.in. nową profesję na pograniczu, przepustkę bandyty i wiele innych funkcji.
My mistress asked me to remind you of why you have your freedom.
Pojawiły się nowe screeny z projektu Odludzie, czyli polskiej gry survivalowej, której akcja toczy się w Bieszczadach. Wkrótce zostanie ukończona anglojęzyczna wersja oficjalnej strony i wtedy też powinien pojawić się nowy zwiastun. Gra zmierza na PC-ty, PlayStation 4 oraz Xbox One. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.